Nasza szkoła jest spoko, dlatego że mamy wspaniały sklepik z bardzo dużym asortymentem, jak widać na załączonym obrazku.
O, i potem to możemy wszystko spalić na naszej wspaniałej siłowni, która znajduje się na hali gimnastycznej, w tamtą stronę.
Dokładnie tak.
Chodzę do Bartosza i spełniam swoje wszystkie życiowe aspiracje. Podaj!
Oprócz nauki ta szkoła jest wspaniałym miejscem do spotkania się z przyjaciółmi.
Na każdym WF-ie ćwiczymy na początku Belgikę, potem gramy w różnorodne gry. Dzięki uprzejmości naszych WF-istów.
Jest super.
Bardzo mi się podoba. Polecamy szkołę.
Zapraszam wszystkich gimnazjalistów do naszej szkoły. Tutaj znajdziecie możliwość rozwoju swoich zainteresowań sportowych. Prowadzimy zajęcia z piłki siatkowej chłopców, dziewcząt, koszykówki, lekkiej atletyki i w tych dyscyplinach osiągamy największe sukcesy.
Tutaj młodzież może rozwijać swoje zainteresowania sportowe, ale oprócz tych zainteresowań nauczyciele wychowania fizycznego organizują różnego rodzaju wyjazdy. Są to wycieczki zagraniczne na Słowację, Wysokie Tatry, na Słowacki Raj. W tym roku organizujemy także wycieczkę 12-dniową do Hiszpanii.
Ja osobiście trenuję właśnie lekkoatletykę, biegam. Na terenie naszej szkoły są bardzo dobre warunki, aby trenować i WF-iści z naszej szkoły właśnie zachęcają młodzież, aby również trenowali i chętnie uczestniczą w takich zajęciach różnych organizowanych, między innymi też z koszykówki czy z siatkówki.
Cześć, nazywam się Karolina.
Witajcie, mam na imię Hubert.
Studiujemy na Politechnice Wrocławskiej. Spełniło się nasze marzenie. To wszystko dzięki pomocy tej szkoły.
Karolina studiuje budownictwo, a ja mechatronikę. To były kierunki, które sami sobie wybraliśmy. Oczywiście szkoła i zajęcia, które razem tutaj mieliśmy, pomogły nam w ukierunkowaniu naszych upodobań i dzięki temu łatwiej było nam dokonać wyboru.
Cześć, nazywam się Szymon.
Cześć, jestem Ola. Studiujemy na Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie i jesteśmy absolwentami tej szkoły.
I po pół roku studiów niestety przyciągnęła nas sympatia do tej szkoły i jesteśmy tu znowu w naszych starych murach.
Tak, chcieliśmy koniecznie odwiedzić naszą szkołę, powspominać stare czasy, jak to tu było, jak to się zdarzyło, że maturę elegancko zdaliśmy, że dostaliśmy się na wymarzone studia. No i studiujemy to, co chcieliśmy studiować.
Tak, ja studiuję geofizykę.
Ja natomiast informatykę stosowaną.
I teraz chcemy pokazać Wam miejsce, w którym spędziliśmy najwięcej czasu i właściwie najlepsze lata naszego życia.
Tak, z tej okazji, że byliśmy na profilu matematyczno-fizycznym, większość naszych zajęć to była matematyka i fizyka. No i to jest właśnie pracownia fizyczna, sala 36.
Nasza ulubiona. Naprawdę spędziliśmy tu dużo czasu, ponieważ szkoła pozwoliła nam na wiele dodatkowych zajęć. Mieliśmy dużo godzin fizyki i matematyki, dużo dodatkowych, takich, które mogły przygotować nas do matury, ponieważ w liceum na Górce szansę ma właściwie każdy uczeń, i ten słabszy, i ten lepszy.
Tak, i też nie tylko ja się osobiście bałem mocno języka polskiego, idąc na profil matematyczno-fizyczny, bo nigdy nie byłem orłem z tego przedmiotu, ale zajęcia dodatkowe z polskiego wyrównujące ten poziom pozwoliły mi zdać na przyzwoitym poziomie język polski.
Ja z kolei, mimo iż poszłam do matfizu, miałam możliwość startowania w olimpiadach ortograficznych. No i wraz z koleżankami z klasy, też o rozszerzeniu matematycznym, odnosiłyśmy dość duże sukcesy, bo miałyśmy tytuły laureatek, co dowodzi, że w sumie na górce można zdobyć dość wszechstronne wykształcenie i rozwijać swoje pasje, nawet jeżeli nie są one związane z waszym profilem. Na tych dodatkowych zajęciach też, właśnie tak jak wspomniałam wcześniej, mieliśmy możliwość podciągnięcia się z przedmiotu i nawet jeżeli nie byliśmy dobrzy, to mogliśmy poprawić swoje wyniki, bo tutaj nie chodziło, w naszym przygotowaniu do matury nie chodziło o wyśrubowanie wyniku, nie chodziło o tą średnią 100%, tylko chodziło o to, żeby każdy uczeń mógł zdać maturę najlepiej jak potrafi i tak, aby spełnić swoje plany. I to stało się ze mną, bo ja z matematyką radziłam sobie raczej dobrze, ale nie super, ale ponieważ miałam dużo zajęć dodatkowych, dużo godzin w planie, napisałam maturę na tyle dobrze, że mogłam dostać się na swój wymarzony kierunek i co więcej, na studiach nie mam problemu z matematyką.
Nazywam się Klaudia, jestem absolwentką tej szkoły. W zeszłym roku skończyłam profil matematyczno-fizyczny. Jestem bardzo zadowolona z tego względu, że szkoła dała mi możliwość pójścia na studia takie, jakie chciałam. Obecnie studiuję w Rzeszowie, jestem na energetyce i dzięki temu, że Byłam tutaj motywowana, dobrze sobie radzę, zdałam wszystkie egzaminy w pierwszym terminie, także bardzo polecam tę szkołę.
Cześć, nazywam się Kinga, jestem absolwentką tego liceum. Byłam na profilu matematyczno-fizycznym, a teraz studiuję na Politechnice Gdańskiej, studiuję oceanotechnikę. Jestem tu, bo chcę Was przekonać do wyboru właśnie tej szkoły. Ja wspominam te 3 lata bardzo dobrze, to był naprawdę udany czas. A tak głównie chcę Wam powiedzieć to, że ta szkoła dała mi mnóstwo możliwości. Ja nigdy tylko się nie uczyłam, przede wszystkim działałam też w teatrze i ta szkoła była wyjątkowa z tego powodu, że nigdy nie było problemów takich, że jeśli ja mam mało czasu, to ktoś mi utrudnia to. Zawsze nauczyciele wychodzą do Was z pomocną ręką, jeśli czegoś nie rozumiecie, zawsze możecie przyjść i dlatego matura to jest pstryknięcie palcami. Zawsze można ją zdać, bez stresu, bez niczego. Przygotują Was tu doskonale i dlatego polecam Wam to liceum, żebyście spełnili tak wspaniałe 3 lata jak ja.
Zapraszamy!